Cześć! Z cyklu Nie samą pracą człowiek żyje. E, Jesteśmy dzisiaj na Mazurach. Jest początek sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Przyjeżdżam tutaj co roku na wakacje. Piękne miejsce. Między wodami ośrodek. I tak, i jak co roku coś tam trzeba ugotować. W tym roku będą flaczki wołowo-wieprzowe. I mamy tak, składniki. Świeża wołowinka. Do tego flaki yy, cielęce pomieszane z flakami wieprzowymi. Włoszczyzna yy, z miejscowego ogródka yy, od właścicielki ośrodka. Majeranek, wiadomo, flaki bardzo lubią majeranek. I pozostałe przyprawy. No dobra, to sprawdźmy, jak wygląda sytuacja. Woda się zagotowała, wrze, więc możemy, więc możemy dorzucić wołowinkę na początek. Wołowiny musi być na bogato, flaki muszą być. Ok. Zamykamy garnek i mamy godzinkę spokoju. Dobra, yy, wołowina już myślę, że jest miękka, zaraz sprawdzimy. Yy, wygląda pięknie. Następny etap to dołożenie włoszczyzny. I pół godzinki, żeby włoszczyzna zmiękła. Ok, zbędne, yy, zbędną włoszczyznę wyjęliśmy. Zostało tylko, o, jeszcze tutaj coś tam zostało, to wyciągniemy. Zostało tylko gotowe mięso, yy, przyprawy i marchew. I będziemy dodawać flaczki. Czyli główny składnik, można powiedzieć. O, na bogato. Wołowe, wieprzowe, pięknie. Dużo flaków. Mm. Teraz tak, pomieszamy, dodamy trochę wody. Ale, o, kto jadł takie flaki? Na bogato.
Dobra. I przyprawa do flaczków. Zamieszamy. I teraz myślę, że jakieś półtora godzinki na wolnym ogniu delikatnie musi to wszystko się gotować, żeby flaczki doszły. A ja muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś ma ochotę spędzić świetnie czas na Mazury, to na Mazurach to ośrodek między wodami w Zelwągach da wam na pewno spokój, na pewno da, da wam dużo radości. Można przyjechać kamperem, tak jak my przyjechaliśmy, bo uwielbiam jeździć kamperem. Możecie przyjechać, wynająć sobie domek. Cudowne miejsce. I czekamy, aż dojdą flaczki, a potem będą goście.
Jest y, regulacja rusztu.
Zupa już jest ugotowana. Regul- oczywiście regulacja rusztu była. Proszę bardzo. Piękne flaczki.
Sos buraczki.
Są goście i nalewamy. Nalewamy do miseczek.
Sos buraczki i trochę czegoś z kaczki.
Sos... <laughs> A, wyglądają pięknie.
Flaczki Zakrzewskie w restauracji pod sosną.
Słuchajcie, kochani. Niesamowita zupa.
Czy to śnieg na dworze, czy też kwiatki w trawce rosną.
Pożywna, genialna. No i okoliczności przyrody niesamowite.
Choć raz nawet smakowały nam jak zupa grzybowa, to inne flaczki w innych restauracjach muszą się chować.
Także wszystkim życzę takich samych doznań. Mm. Zaraz umrę chyba. Takie pyszne. Ile mam energii w sobie.
Małą dawkę siedemdziesiąt, zero siedemdziesiąt pięć, nie?
Aaaa!